Rusek, Niemiec i Polak zgubili się razem na pustyni. Po paru dniach włóczęgi natrafili na pałac jakiegoś szejka. Długo nie myśląc, postanowili tam wejść. Niestety po przekroczeniu paru metrów zostali złapani przez strażników i odprowadzeni do szejka. Za wtargnięcie się na moją posiadłość zostaniecie wychłostani 20 razy biciem w plecy, zanim zostaniecie wypuszczeni. Ale że mam dzisiaj dobry dzień, spełnię każdemu z was jedno życzenie, które będzie w stanie wspomóc was w wytrwaniu kary. Pierwszy podszedł Rusek. Poproszę o przypięcie poduszki do pleców. Zaczyna się chłosta. Po 10 razach poduszka się rozerwała i Rusek był zmuszony wytrzymać kolejne w 10 w opornych katuszach. Drugi podszedł Niemiec. Proszę o przypięcie dwóch poduszek do pleców. Poduszka wytrwała całą chłostę i Niemcowi się nic nie stało. Ostatni podszedł Polak. Jakie jest twoje życzenie? Spytał szejk. Przypnijcie mi do pleców Niemca. Jadą dwie blondynki na rowerach. Po chwili jedna zatrzymuje się i wypuszcza powietrze z kół. Druga, widząc to, pyta się, co ty robisz? Wypuszczam powietrze z kół, bo mam siodełko za wysoko. Druga schodzi z roweru, przekręca kierownicę i siodełko. A ty co robisz? Zawracam, bo nie będę jechała z taką idiotką. Przychodzi żołnierz do generała i mówi: da mi pan wolny, generale, bo teściowa przyjechała. Nie, nie dam. Wiedziałem, że równy z pana gość. Spotyka się dwóch znajomych. Co tam u ciebie? Mam dla ciebie złą wiadomość, a właściwie dwie złe wiadomości. Co się stało? Ktoś nam bzyka twoją żonę. Mąż mówi do żony. Nie twierdzę, kochanie, że twoja mama źle gotuje, ale zaczynam rozumieć, dlaczego twoja rodzina modli się przed obiadem. Blondynka została policjantką. Pierwsza interwencja. Zatrzymuje autobus. Przechodzi, ogląda, zaczyna coś spisywać, podchodzi do kierowcy i mówi: to będzie wynosiło 4200 zł. Co? Odpowiada kierowca. Proszę pana, to nie moja wina, że pasażerów jest 42, a za każdą osobę bez pasów należy się 100 zł. Siedzi pijany facet w barze i myśli sobie: mam już dość, idę do domu. Próbuje wstać, ale upada. Myśli: okej, doczołgam się do drzwi i spróbuję wstać na ulicy. Wychodzi na ulicę, próbuje wspinać się na parkometr, ale znów upada. Myśli, doczołgam się do tamtego murku i spróbuję. Wspina się na murek, ale znów upada. W ten sposób, ciągle bezskutecznie próbując wstać, doczołguje się do domu. Starając się nie budzić żony, wślizguje się do łóżka. Żona rano budzi go z wymówkami: piłeś? Ale coś ty, skarbie, ja piłem? No właśnie dzwonili z baru, żebyś odebrał twój wózek inwalidzki. Polak, Niemiec i Rusek siedzą w piekle. Przychodzi do nich diabeł i mówi, że mają szansę wydostania się stamtąd, ale muszą wykonać trzy zadania.
Przejść przez most pod ostrzałem, podać rękę niedźwiedziowi, przelecieć Indiankę. Jako pierwszy ruszył Niemiec, ale zanim zdążył dojść do połowy mostu, poległ kul. Drugi ruszył Rosjanin, ale podobnie jak Niemiec nie dotarł do końca mostu. Wreszcie przyszła kolej na Polaka. Ten ruszył, przebiegł most, wchodzi do klatki z niedźwiedziem. Nagle unoszą się tumany kurzu. Słychać odgłosy bijatyki, ryk niedźwiedzia. Nagle zapadła martwa cisza. Wychodzi Polak i pyta diabła. Stary, powiedz mi jeszcze, gdzie jest ta Indianka, której miałem podać rękę? Jest pan żonaty? Pośrednio. Co to znaczy? Mój brat jest żonaty. Wyjechał do Irlandii i teraz w zastępstwie jego żona krzyczy na mnie. Siedzą na ławce obok starszego pana dziewczyna i chłopak. Dziewczyna mówi do chłopaka: boli mnie policzek. Chłopak całuje w policzek i pyta się: już lepiej? Tak, lepiej. Starszy pan przygląda się temu. Po jakimś czasie dziewczyna znów odnosi się do chłopaka. Bolą mnie usta. Chłopak całuje ją w usta. Już lepiej? Tak, lepiej. W tym przerywa starszy pan i pyta się chłopaka: a leczy pan może hemoroidy? Szef przyjmuje nowego pracownika. W naszym zakładzie obowiązują dwie zasady. Pierwsza to czystość. Czy pan wytarł buty przed wejściem do gabinetu? Oczywiście. Druga to prawdomówność. Przed moimi drzwiami nie ma wycieraczki. Przechwala się trzech myśliwych. Pierwszy z nich: ja to byłem w Afryce i polowałem na lwy. Drugi: ja to byłem w Alasce i polowałem na łosie. Na to ostatni: panowie, ja to byłem w Norwegii. A fiordy widziałeś? Fiordy? Panowie, fiordy to mi z ręki jadły. W pracy kolega do kolegi. Dlaczego masz podbite oko? Żona mnie pobiła. Za co? Powiedziałem do niej ty. I za to cię pobiła? Zapytała mnie, czy byśmy się nie pokochali, bo już nie kochaliśmy się od roku. A ja jej odpowiedziałem, chyba ty. Kiedy byłem młodszy, nienawidziłem chodzić na śluby. Wydawało mi się, że wszystkie ciotki i podstarzałe krewne, przychodząc do mnie, trącą mnie w żebra, mówiąc: teraz twoja kolej. O okropność! Przestały, kiedy zacząłem robić to samo na pogrzebach. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić najnowszych odcinków.